Dzisiejszy odcinek będzie taką kolejną cegiełką do całej serii A B C diety ketogenicznej, do naszej playlisty, poświęconej tym, co warto wiedzieć, zanim zacznie się dietę ketogeniczną. Warto wiedzieć, jak się przygotować, czego się spodziewać i tym podobne. Ja mam na imię Beata i witam Was na kanale Keto Travelers. Na tym kanale dzielimy się naszymi doświadczeniami zastosowania diety ketogenicznej, ale również o tym, jak udało nam się zrzucić kilka kilogramów, o tym, jak wzbogaciła się nasza wiedza na przestrzeni czasu, o tym, o samym żywieniu człowieka, o diecie i ogólnie o tego typu tematach. Zapraszam do dalszej części odcinka. Dieta ketogeniczna, jak zacząć? Więc opcja pierwsza. Zgłosić się do dietetyka, który Wam wszystko doradzi, do dietetyka, który specjalizuje się w dietach niskowęglowodanowych, pomoże wybrać badania, pomoże ustalić Wam Wasze makro, pomoże ustalić Wam kalorykę, jaką powinniście stosować i generalnie poprowadzi Was tak jakby za rączkę, być może rozpisze nawet gotowe jadłospisy i tego typu rzeczy. To jest taka opcja dla może niekoniecznie leniwych, ale dla tych, którzy po prostu nie mają ani ochoty, ani czasu, chęci, no jak zwał, tak zwał, z jakiegoś tam powodu nie chcą zabrać się za to samemu. Opcja druga jest to opcja dla Zosi Samosi, dla kogoś, kto ma ochotę, ma czas, ma możliwości zadbać o odpowiedni poziom jakby wiedzy. No i zrobi sobie to wszystko sam, ustali sobie od początku makro, zagłębi się troszeczkę w tajniki żywienia. Z własnego doświadczenia powiem Wam, że mogą z tego wyjść naprawdę fajne i pożyteczne rzeczy. Link do takiej dłuższej wersji filmu, jak my z Kingą zaczęłyśmy, a będziecie mieli oczywiście w zakładkach na górze. Jest to film nagrany dość dawno temu, więc byłyśmy trochę grubsze, byłyśmy też e, takie bardziej stremowane przed kamerą, nie to żebyśmy teraz nie były, e, ale generalnie można się pośmiać z tego filmu. E, tam sobie siedzimy na kanapie i opowiadamy, e, jak to myśmy zaczynały dietę ketogeniczną. E, a teraz taka wersja skrócona na potrzeby tego filmu, taki telegraficzny skrót, e, co i jak zrobić, czyli tak. Zrobić badania. Jakie badania? Mamy też o tym film na kanale. E, możecie link znaleźć, oczywiście na górze podlinkuję to wszystko. W tym odcinku będzie cała masa podlinkowanych filmów, które już wcześniej się ukazały, z których odeślę Was po prostu, warto do nich wrócić i sobie zobaczyć, co jest nam potrzebne. Ale badania, tak? Sprawdzamy w tych badaniach, czy mamy jakieś niedobory, czy mamy jakieś problemy, czy może musimy najpierw, postaramy się w tych badaniach przede wszystkim ocenić, czy na, na podstawie tych badań ocenić, czy nie ma jakichś przeciwwskazań do diety ketogenicznej, albo no, czy coś takiego nam nie dolega, co najpierw musimy wyeliminować, a potem, nie wiem, czy medycznie, a nie jesteśmy w stanie wyeliminować dietą. Musimy też określić, czy dieta na przykład na, na podstawie tych badań, czy przypadkiem dieta ketogeniczna, dieta wysokotłuszczowa, no, no nie pogorszy nam tych wyników badań, tak? No to wszystko trzeba rozważyć i trzeba to wziąć po prostu pod uwagę. Następna rzecz to jest zmierzyć się. No po prostu zmierzyć się, zważyć się. W zasadzie no, tutaj wybór, wybór należy bardziej do Was, czy, czy wolicie się mierzyć, czy, czy ważyć, ale ważne jest w tym, żeby mieć jakiś taki punkt odniesienia, żeby wiedzieć, z czego startujecie, żeby móc to później jakoś kontrolować. Ja osobiście polecam Wam zważyć się, polecam Wam również dokładnie zmierzyć Wasze obwody. Jeżeli macie możliwość, to zmierzcie się na specjalnej wadze, czy to u dietetyka, czy jakiejś bardziej profesjonalnej gdzieś u kogoś, która powie Wam, określi, pomoże określić poziom tłuszczu, jeżeli, czy tkanki tłuszczowej w Waszym organizmie, tak bardziej precyzyjnie i fachowo się to określa. Albo druga opcja, możecie się mm, zaopatrzyć, to się po polsku nazywa fałdomierz, mm, fat caliper. Jest to takie urządzenie, które po prostu ze złapanych w trzech miejscach, a to są trzy odpowiednie miejsca, one są różne dla kobiet i mężczyzn, ale one pozwolą Wam określić Wasz poziom tkanki tłuszczowej. Oczywiście nie jest to super precyzyjne, ale mniej więcej pomoże Wam to określić. Precyzja tego jest tak samo dokładna jak na przykład takiej zwykłej wagi domowej, która też Wam niby przelicza poziom tkanki tłuszczowej. Także jest to orientacyjnie, trzeba brać to orientacyjnie, ale orientacyjnie będziecie wiedzieli, czy Wasz poziom tkanki tłuszczowej to jest pięćdziesiąt, czy może czterdzieści, co jest znaczącą różnicą. Oczywiście, jeśli komuś wystarczy taki pomiar, no nie wiem, zdjęcie, tak? Czyli zrobi sobie zdjęcie przed, zrobi sobie zdjęcie za miesiąc, za dwa, za trzy, za pół roku, to też jest ok. Wszystko tylko jakby chodzi o to, aby mieć punkt odniesienia, żeby widzieć, móc kontrolować, czy coś się zmienia, czy robimy postępy. No, będziemy też wiedzieli, mogli kontrolować sobie jakieś tam e, zastoje. Kolejna rzecz. E, liczymy sobie kalorie i makro. O tym bardziej szczegółowo e, zrobię, przypuszczam, dwa, trzy, może następne odcinki. E, nagram, jak możecie sobie skorzystać z kalkulatora na naszej stronie internetowej. E, ale póki co możecie skorzystać z jakiegokolwiek kalkulatora na jakiejkolwiek stronie internetowej albo wziąć, one po, będą wysoce prawdopodobne, że pokażą Wam różne wyniki, więc po prostu sobie to uśrednijcie z trzech różnych, albo również możecie skorzystać tutaj z aplikacji, którą będziecie używać do monitorowania Waszych kalorii. Musicie też pamiętać, że a dlaczego wspominam o monitorowaniu kalorii? No bo tak naprawdę to tylko deficyt Was odchudza. Nie to, że nie jecie węglowodanów. Makro czy rozkład, ile węgli, ile białka, ile tłuszczu. On będzie sterował Waszym apetytem, a będzie wpływał na Wasze hormony, będzie wpływał na inne procesy metaboliczne w Waszym organizmie. Ale tak naprawdę to nikt nie obalił co do tej pory praw fizyki i liczy się deficyt kaloryczny i deficyt kaloryczny nas odchudza. Kolejną rzeczą, którą warto jest sobie tutaj zrobić, no to zrobić solidny plan posiłków na wyliczone przez Was kalorie. Załóżmy, wyliczacie sobie tysiąc siedemset czy tam dwa tysiące kalorii, no nie wiem, nie wiem ile Wam wyjdzie akurat, ale robicie sobie plan posiłków. Z planem posiłków będzie łatwiej Wam tutaj kontrolować, tak? Korzystając z dietetyka, z opcji pierwszej, no zwykle dostajecie ten plan, czy to jest plan na tydzień, czy, czy może możecie go sobie później powielać, te posiłki na następne kilka tygodni. Czasami dietetycy rozkładają, na przykład dają Wam plan na dwa tygodnie i powielacie sobie później dwa tygodnie, dwa tygodnie i tak dalej. A jeżeli robicie to sami, no to sami układacie sobie plan posiłków. Dobieracie sobie, ile macie ochotę zjeść tych posiłków dziennie. Czy to będzie trzy, czy to będą dwa, czy to będą cztery. Wszystko zależy tak na dobrą sprawę od Waszych potrzeb, upodobań, stanu Waszego zdrowia, Waszej kondycji i tak dalej. Jest cała masa przepisów z internetu, możecie się tym posiłkować. Ja osobiście polecam Wam standardowo bloga Oli Odziemkowskiej oraz jej książkę, z której my też korzystamy w, na, tutaj czy na kanale, czy generalnie gotujemy. Polecam Wam również portal Diet Doctor. Można sobie wykupić u nich na przykład dostęp na dwa trzy miesiące, żeby nauczyć się gotować, ściągnąć sobie kilka przepisów, tak? I po tym okresie, po dwóch, trzech miesiącach będziecie sami w stanie już wykombinować sobie posiłek praktycznie um, z tego, co macie w lodówce. Na naszej stronie internetowej mam plan zrobić taką bazę też przepisów, żeby to było wszystko w jednym miejscu, czy kalkulator, czy, czy przepisy. Będą to przepisy, z których my chętnie korzystamy, ale nie ukrywajmy, biorąc możliwości czasowe, nie pojawi się to bardzo szybko, ale będzie za darmo, jest taki plan, na pewno się to kiedyś pojawi. Kiedy? Nie mam zielonego pojęcia. Zobaczymy. Dobra, słuchajcie, no to co, mamy kalorie policzone, tak, mamy przepisy, mniej więcej wiemy, co przez ten tydzień będziemy robić, no to teraz chyba trzeba po prostu działać, tak? Czyli pozbywamy się z domu No, wszystkiego tego, czego nie będziemy używać w naszej kuchni. No, mamy wiele opcji. Albo to rozdajemy, albo wyjadamy do końca, korzystamy z ostatnich, jak powiem, dni węglowych. Dowolność różna, zależy jak chcecie zacząć, zależy jak Wam pasuje. My zrobiłyśmy sobie, jak pamiętacie z odcinka pierwszego, my zrobiłyśmy sobie taką zakazaną półkę, tam część rzeczy przeniosłyśmy, część rozdałyśmy. Generalnie całkiem nieźle się to sprawdziło. Jeżeli macie silną wolę, polecam Wam zakazaną półkę. No, wasi goście pewnie będą używać cukru, więc przydaje się cukier w domu czasami. Um, dla nas się przydaje, jak nas odwiedzają goście, więc u nas to działa. Kolejny etap, znowu czyny. I tutaj znowu, jak zacząć? No, można pomału, można pomału ograniczać te węgle, aż znajdziecie do jakiegoś tam poziomu, który sobie wyznaczyliście, który się wpasuje w wasze makro, albo drastycznie obciąć je. Trzeba jednak się liczyć wtedy z konsekwencjami, tak? Możecie zerknąć tutaj na, oczywiście na link na górze, na temat skutków ubocznych, które często się pojawiają przy takich drastycznych obcinaniach węglowodanów. Powiem tylko, że skutki uboczne pojawiają się również przy rozciągniętym w czasie obcinaniu węglowodanów, więc to nie jest tak, że zróbmy to szybko, to będzie mniej bolało, a zróbmy to długo, to też będzie mniej bolało. Nie, bo to jest bardzo indywidualna sprawa, jak wasz organizm zareaguje na odstawienie węglowodanu. Są ludzie, którzy w ogóle nie mają żadnych skutków ubocznych albo no, mają minimalne i praktycznie tego nie odczuwają, a są ludzie, którzy bardzo mocno to odczuwają i w zasadzie skutki uboczne przeszkadzają im w kontynuowaniu diety ketogenicznej. Nie wiedzą, co się dzieje z nim, z ich ciałem, a uważają, że chorują i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Was do linków oczywiście na górze, warto o tym poczytać, warto wiedzieć, co się może dziać z Waszym ciałem, że tak, żebyście nie byli zaskoczeni. No i żeby się nie przerazić, tak? Pewne mechanizmy są to po prostu normalne mechanizmy, tak się dzieje, odstawiając węglowodany. Różne już źródła podają, ale przyjęło się, że niby adaptacja no, musi potrwać trzydzieści dni. Ale źródła zagraniczne mówią o tym, że adaptacja może trwać od czterech do dwunastu tygodni, więc nie śpieszcie się. No nie śpieszcie się, dajcie sobie trochę czasu. Generalnie dieta ketogeniczna czy okres adaptacji, no to jest taka dosyć duża zmiana dla organizmu. Jeżeli trenujecie, warto jest zmniejszyć intensywność tych treningów, bo może być ciężko. Zapasy glikogenu, glukozy w zasadzie, potem glikogenu, one się wykończą w waszym organizmie i bardzo ciężko będzie Wam utrzymać trening na odpowiednio wysokim poziomie, kiedy jeszcze wasz organizm nie jest w stanie korzystać z ketonów albo nie wyprodukował tych ketonów odpowiednio dużo. To jest taki okres przejściowy, gdzie potrafi być naprawdę ciężko, jeśli chodzi o trening, czy wydolnościowy, czy trening w ogóle siłowy.
To tyle, jeśli chodzi o taki skrót. Ten odcinek nie ma tutaj na celu jakiegoś rozwodzenia się, ponieważ bardziej dłuższą wersję znowu jest podlinkowana na górze, już o tym wielokrotnie mówiłam. Jest to odcinek do serii, która jest taką jakby przypieczętowaniem jak, ale w skrótowy, jak zacząć dietę ketogeniczną, ale w dość skrótowy, w skrótowym takim stylu i tak, żeby się tutaj nie rozwodzić nad tym. Także to tyle. Był to telegraficzny skrót. Dużo linków, znajdziecie wszystkie w zakładkach na górze. Jeżeli zabrakło Wam, nie poruszyłam jakiegoś specyficznego tematu, ale albo dalej macie jakieś pytania, dalej Was coś trapi w kontekście jak zacząć dietę ketogeniczną, proszę zostawcie komentarz. Ja postaram się zrobić na ten temat osobny odcinek. Dodam go tu również do, do playlisty, tak żeby ktoś inny mógł z niego skorzystać. Jeżeli no, uważacie, że treści na tym kanale są wartościowe, jeżeli Wam się odcinek podobał, to ja standardowo zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, tak żeby nie przeoczyć następnych odcinków, które dla Was szykujemy. Bardzo Wam dziękuję za, za wsparcie i to, że jesteście z nami. No i co? I zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się i do zobaczenia.